Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Gościęcinie na pierwszym dniu Mistrzostw Polski. Warunki zabetonowane. No i można było przewidzieć, prognozy od dwóch tygodni przewidywały mróz. Większy, mniejszy, ale cały czas jednak. No i się potwierdziły.
Mogę coś powiedzieć? Są takie kolejne, że nie wiem.
Tak, i zamarzły sobie te kolejny. I się jedzie po takich kolejnach z betonu się jedzie. O i tam już koniec wyścigu kobiet, Masters kobiet, to pierwszy wyścig.
Ale jeszcze tam jest.
Marta Balcerz.
Dojedzie, tak? Tak. Tak? Ile jedziesz? Jedną rundę?
Jedną rundę.
Jedną pełną rundę, tak. Kobiety kończą. Masters kobiet Marta Balcerzak, a ma kobiety amator Milena Burzyk. Burza pewnie się cieszy. Pozdrawiamy Burzę na rowerze. Znasz Burzę na rowerze?
Nie.
To poznasz.
Chyba dobra.
No, dobry Burza jest, no. Bo to jest on.
Ale zimno jest.
Zimno jest, tak.
Bardzo zimno.
Zimno jest, bardzo zimno i wieje.
Od mojej twarzy można poznać.
Zobaczcie, jak beton wylany. A tam się wyślizguje tak nieprzyjemnie. Obiadku, hop, hop, hop. No, tak nieprzyjemnie się wyślizguje. A tu jest drop. A tam banda. A to na M T B. Tam Rock Garden. No ciekawie będzie, ciekawie. Widzę, że to pod spodem chce puścić, ale no to trzeba plusowej temperatury. O, biurek, op, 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 op. Dłuższym lepiej. Na wyjściu jest lepiej. Tak.
Jeździł gdzieś tu, ale na Rino. Na Rino jeździł, ale chyba koła zgubił.
Jedzie ten spóźniony. Jestem spóźniony do pierwszego.
Co jest, Maksiu? Co się odjebał?
<laughs> Wiesz jak to w młodzikach stres. No i wiesz, się spóźnił.
Bywa i tak.
No. Jest chłopaki w kur...
No bo myślałem, że nie można. Podwójne korby powinien założyć. Karbonowe.
Dobra, idę do swojej kategorii. O, tu jest moja kategoria.
Powiem ci, że u nas startowało kurde sto szesnaście chłopaków, kurde, i to nie było.
Dwie minuty do startu. Jedynki, potem jest dwa A, dwa B. A potem się wszystko i tak wymiesza. To jest nasz czarny koń.
Także według taktyki dopiero w ostatnim okrążeniu trzeba przyspieszać i wjeżdżasz na kreskę.
Tak. Każde kolejne ma być szybsze.
Żeby powiedzieli tylko, które jest ostatnie. Ja ci powiem kiedy.
Możesz mi dać.
Pewno, pewno mi powiedzą. My ci, żebyś tylko słyszał. Żeby nie, żeby nie za wcześnie.
Tak. Pierwsza grupa poszła. A nie, to jedynka poszła na razie, spokojnie.
To Tomka, nie? Powoli.
Dobra, dobra, dobra. Weź, masz. Sprzedałem ci. Ja powiem ci teraz. Na razie trzymaj.
Tutaj już cała grupa jedzie, czy
Nie, chyba nie, chociaż nie wiem. Michał jest szybki.
Nie wiem, czy zdążę założyć.
Ciach. Rękawiczki w kieszeń. Poszedł. Poszedł pan, poszedł. Zobacz, jest wszystko wyliczone, kurde. <laughs> Jak młodzik, tak typowo. Spokojnie.
Dobrze, że była jeszcze jedna grupa.
Tak, ja jest dwa B, to wiesz. Tam pojechali, moi, moi teraz pojechali.
Tato do przodu się przejdzie.
Już.
A z nami również obecny Andrzej Mąkowski. Andrzej Mąkowski, wicemistrz świata w przełajach.
Poszli. Jadą mastersi. Obradziu! Ale Dario! Hej. Ale ich miota.
Podejrzewam, że chyba trasę układaliście pod siebie.
No i dwa B jedzie.
Aby odblokował wyjazd pewnej ślicznej pani, która chciała na moment wyskoczyć tylko na rosołek i wrócić z powrotem.
No, ładnie to zrobił.
Duster.
Bardzo prosimy kierowcę tego samochodu O K. Jest tam początek rejestracji, a więc na pewno ktoś tutaj z terenów prosimy, aby przestawił swój samochód, żeby można było wyjechać.
Ale idą.
Drugi, a więc Maksymilian, tak? Maksymilian.
Jedynka przejechała, dwa A przejechało. Zaraz przyjedzie dwa B.
Spoglądamy, a więc Maksymilian prowadzi, drugi jest
Idę zobaczyć, jak po tą górę wygląda.
właśnie Mariusz Gil, a
O, to jakiś góral jedzie. Od razu widać inna linia. Zobacz, jak poszedł.
w tym klubie publiczności, który będzie oczywiście wracał, jest z nami nie kto inny, Bartosz Huzarski.
No.
Bartosz, jak nas słyszysz, to oczywiście prosimy cię
No, to zupełnie inna linia. No, szeroko trzeba jechać, bo wtedy lepsze wyjście jest.
spoglądam tak po tłumie.
I tu już można się napędzać, a tak to trzeba hamować, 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 hamować.
Białobłocka,
No właśnie, różnica jest ogromna. O, i pan dyrektor w lesie się schował. <laughs> Jest pan dyrektor, tak. Jak warunki? <laughs> O, i mamy dwa B. Raz, dwa, trzy, cztery, cała czołówka.
Przyjechał na Mistrzostwa Polski i mówi tak, no wystarczy. Czy przełaje cię bardzo mocno pociągają? Bardzo mocno, kiedyś jeździłem przełaje i nie uwielbiałem.
O, tutaj Bryks już Gościęcin się szykuje na niespodziankę w świecie M T B. Co to prawda liście trochę przykryły, ale
Może nawet i byliście.
Kto wie, no budujemy trasę dla młodzieży pod trening, a może jakieś zawody na razie lokalne, być może w przyszłości wyższej rangi.
mięso widać. <laughs> Jest ładnie. No jasne. No. No miejsce ma potencjał, to już sprawdzony, tak? <laughs> A widać, że trochę już roboty poszło. No ładnie, ładnie. Kamera wypłaszcza, no. Hop, Michał! I czołówka M trzydzieści. Max i Mario. No będzie ciekawy pojedynek.
I wiemy dokładnie, że wszyscy jadą na
Widać, że chłopaki przewagę sobie już wypracowali.
sześć okrążeń.
Mamy trzeciego.
Trasa szybka to nie
Ale można powiedzieć, że medale pojechały.
No, jakie to było błoto, jaka to była ciapa.
Jak się nic nie wydarzy.
Ale to, co mówiłeś też, Włodku, właśnie
No dobra, idę przechwycić dwójkę. dwa A już mi przemknęło. Hop, hop, hop. I dwa B. O, tu chyba będzie najgoręcej o medale. Bo tu jest ciasno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, tu będzie bardzo ciasno o medale.
Mariusz Gil, Włosatowice były
No i dobra, wjeżdżamy na objazd trasy. No niestety dziś potężne problemy z bateriami na chłodzie, mrozie i wietrze. No i niestety nie, nie udało się za wiele skręcić. Chciałem zrobić taką pełną rundę, yy, ale cały czas się coś wieszało, a to sędziowie trochę zwalili sprawę z treningiem, który był oczywiście skrócony, bo się wyścig amatorów wydłużył. Wpuścili nas w ogóle na trasę w momencie, jak amatorzy jeszcze na niej byli, trochę nerwówka, nie, niepotrzebne rzeczy. No a teraz lecę na posiedzenie komisji przełajowej, przyszłej komisji przełajowej. W zasadzie stara dziś zakończy swoją kadencję, a nowa się wybierze, więc zobaczymy, kto tam będzie o polskim przełaju decydował. Może nie decydował, może za duże słowo, ale kto będzie zarządowi Polskiego Związku sugerował, jakie działania w przełaju powinny się dziać, aby było lepiej, więc jadę, ale stamtąd już nie będzie żadnej relacji. Widzimy się jutro na startach oczywiście.